Witajcie, drogie byki, na czytaniu zimowym, w którym opowiem Wam, co może się wydarzyć w najbliższym czasie, nie wiem, dwóch <laughs> miesięcy, trzech ewentualnie, co będzie się działo w Waszych emocjach, w Waszych relacjach, co w pracy, jak będziecie zdobywać materię, jak będzie wyglądała taka Wasza codzienność, Wasze najważniejsze jakieś problemy. Uszyłam tutaj oczywiście kart tarota i tutaj w pierwszym rzędzie u góry to są właśnie energie ogólne, takie najważniejsze jakieś wydarzenia. Drugi rząd to emocje i, i relacje, trzeci rząd to właśnie materia. Są też karty spośród moich, one tutaj też mówią o takich energiach pozatarotowo i jest karta Rada spośród kart wyroczni. I może rozpoczniemy to czytanie od właśnie moich kart i tej karty rady. I tutaj widzicie, są niesamowite karty, które pokazują bardzo wyraźnie jakąś energię. <clears throat> Tutaj jest jakieś uwięzienie, jakiś niepokój, są ograniczenia, jest jakieś uwikłanie, czymś przytłoczenie, coś Was trzyma. I oczywiście u różnych osób, u różnych byków <laughs> będzie różnie. Kochani, niektórzy z Was pewno przechodzą jakieś trudne chwile. Niektórzy z Was mają chorobę, która je przytłacza. Niektórzy z Was mają jakieś zmartwienia z przeszłości, które nie odpuszczają, które trzymają Was w przeszłości. Niektórzy też mają ograniczenia tym, że są źle widziani, <clears throat> że zauważani są nie w taki sposób, jakby chcieli. I to nie jest wasza wina, tylko po prostu splot wydarzeń, okoliczności, ludzie. Było coś niesprzyjającego. Coś, co <clears throat> spowodowało, że nie mogliście mieć szansy wytłumaczyć czegoś, wyprostować czegoś. I ta sytuacja gdyby się nakręciła i uwięziła Was właśnie w takim wizerunku, może to jest jakaś też Wasza niemoc, nie możecie się z kimś porozumieć, jest jakiś impas. Ale druga karta, która tutaj wypadła dla Was, świadczy o tym, że ta sytuacja się rozwiąże. Że na tyle tutaj jest ważne to właśnie, że jesteście tak trochę doprowadzeni do sytuacji bez wyjścia, że znajdujecie je po prostu, że radzicie sobie z czymś, że przychodzi do Was rozwiązanie, że zmieniacie tą energię, tę właśnie taką trudną, tę, która Was trzyma, na taką pełną siły i mocy własnej. To Wy się urywacie z tego obciążenia. To Wy je od siebie odpinacie. <laughs> Nie wiem, to Wy zdejmujecie coś z siebie, co jest takie ciężkie. I ta druga energia to jest właśnie siła i moc. Tutaj są dwa lwy w ilustracji tej karty. I one właśnie przywołują Waszą taką energię odwagi, mocy. Tutaj czujecie się bezpiecznie, nagle sami ze sobą. Tutaj też ktoś przychodzi z odsieczą. Tutaj przychodzi przytulenie, tutaj przychodzi odpuszczenie, tutaj przychodzi poczucie bezpieczeństwa. I może teraz spójrzmy na kartę Radę, bo mm, ta rada jest taka od razu widoczna w samym wizerunku. Nie trzeba czytać tytułu karty ani jej opisu. Po prostu odpocznij, zrelaksuj się, odpuść sobie, daj sobie spokój. Nie myśl, nie katuj się przeszłością, trudnymi myślami. Wyluzuj, bo to jest czas na odpoczynek dla Ciebie. To jest też wychodzenie w ten sposób z jakiejś być może właśnie choroby. To jest taka odnowa przez niedziałanie, przez taki przystanek. Porzucacie w ten sposób też, tak odpoczywając, jakieś zmartwienia, bo robicie oddech od całego świata. Dajecie odpocząć swojemu umysłowi, żeby mógł się zrelaksować. Zaczynacie mieć swobodne myśli i słyszycie swój głos prawdziwy. I też w takim luzie zaczynacie może mniej kontrolować właśnie umysłem. Zaczyna to wszystko płynąć, tak jak w snach. Sny są takie niekontrolowane, są takie niezwyczajne, takie właśnie kolorowe, takie pełne wydarzeń, których byście <laughs> normalnie nie umieli skonstruować, wymyśleć. Więc właśnie dajcie kreować samych siebie bez kontroli, bez jakiegoś szczególnego planu.
Może takie wycofanie z akcji, które zrobicie, będzie kluczem do tego, żeby znowu właśnie coś uzdrowić, żeby popłynęło takie z wewnątrz Was, takie prawdziwe, takie właśnie niekontrolowane i poczujecie się z tym bezpiecznie, dobrze, poczujecie się wreszcie sobą. I myślę też, że to jest jakiś sposób na zamknięcie przeszłości. Bo w ogóle teraz sobie patrzę na pierwszy rząd kart, który mówi w taki ogólny sposób o tym, co, co będzie tej zimy, jak to się będzie kształtować i zaczyna się właśnie też od takiego przystanięcia. Zobaczcie, tutaj jest wisielec, który, który nic nie robi, <laughs> który po prostu się przygląda sobie, który patrzy w swoje odbicie. Tak myślę, że to odbicie to jest jakaś podświadomość, jakiś nasz Hades, w który zaglądamy. Tam jest dużo odpowiedzi na Wasze pytania. Tam jest ogromna głębia, y, którą można tak sobie lustrować, wpatrywać się w nią. Ale nie po to, żeby grzebać w przyszłości, żeby w niej tonąć, tylko właśnie, żeby wydobyć coś na powierzchnię, żeby coś zauważyć, żeby zmienić tą trudną energię na lekką, żeby poczuć swoją odwagę, żeby znowu chcieć żyć, żeby wyjść z czegoś, co jest trudne, żeby zauważyć, że obok jest tyle szans. Następna karta, która tutaj się pokazuje, zobaczcie, to jest piękna, ognista energia rycerza buław. To jest zapał do życia, to jest jakaś przechwycona myśl, to jest zrobienie czegoś konkretnego, to jest pójście naprzód. Być może w celu ułożenia czegoś z kimś, bo następna karta to cztery buławy. To bardzo radosna energia bycia z innymi. Może to będzie czas, kiedy będziemy wychodzić właśnie z naszych ograniczeń, takich własnych i tych, które mamy naokoło siebie. Ciągle są przecież lockdowny, które powodują, że czujemy się bardziej samotni. Ale myślę, że dla większości z Was to są ograniczenia, które macie wewnątrz i właśnie je pokonujecie. Zaczyna Wam się chcieć, <laughs> zaczynacie mieć zapał do życia i jesteście zauważeni jako ktoś, kto emanuje taką energią radości, chęci podzielenia się czymś, I tutaj czuję takie zaproszenie do wspólnej rozmowy, do wspólnej zabawy i nawet do przytulenia, bo zobaczcie, kończy ten rząd taka energia kochanków, którzy trzymają się za ręce. Tutaj coś się dzieje, tutaj coś wybucha, bo też w tle tej karty, zobaczcie, może przyjrzyjmy się jej z bliska, jest taki wulkan, który właśnie wybucha te wszystkie żądze, emocje. Coś w nas długo, kochane byki, czekało, żeby właśnie teraz móc wybuchnąć. Bo w ogóle tutaj karta kochanków powtarza się, zobaczcie, jakie to jest znamienne. Karty, które się powtarzają, one zwracają szczególną uwagę. Ta dziedzina życia będzie dla Was ważna. To będzie partnerstwo, być może spotkanie kogoś konkretnego. No bo pojawił nam się tutaj ten rycerz buław, to jest konkretna osoba. Tutaj pojawia się też król buław. Być może dla kobiet to są dwie różne osoby, a być może ta jedna, która dojrzewa do takiego bardziej prężnego działania, jest kandydatem do relacji, ale coraz poważniejszym. Jest tutaj też królowa kielichów. Dla panów to jest też kobieta, która jest ważna, jej uczucia się bierze pod uwagę, ona jest kochająca. Myślę, że tutaj rzeczywiście coś jest na rzeczy. Jest to ważna sfera, te uczucia. I myślę też, że tutaj połączenie jest właśnie uczuć i, i materii. Myślę, że być może to będzie osoba, z którą związani jesteście właśnie w takim codziennym życiu, w pracy, z kimś, kogo napotykacie w pracy i to będzie ktoś właśnie w tym momencie zauważalny, jak wyjdziecie ze swoich trudnych, ograniczających Was emocji, z przeszłości być może. Jeszcze raz spójrzmy na te karty, które właśnie mówią o tym ograniczeniu. Tutaj macie <clears throat> ten chaos, który Was ogranicza, ten ogień, który jest nie wasz. To jest jakieś zamieszanie, tu jest być może nieposprzątanie tej przeszłości w sobie. Tutaj może są te wszystkie żądze, te, te jakieś takie poukrywane przed samymi sobą emocje, które no, muszą wybuchnąć, muszą się poukładać, muszą się uzdrowić. Być może właśnie to jest też zmaganie się z czymś.
I trzeba odpoczynku. Jest właśnie taka przerwa. Przerwa od wszystkich, od wszystkiego, po zaglądanie w siebie, bo jest przecież ten wisielec, który właśnie tak przygląda się temu swojemu odbiciu, ale on, on jest bierny, on czeka. Tutaj jest jeszcze jedna karta, która mówi o tym takim uwikłaniu. To jest osiem y, mieczy, które jest taką interferencją, takimi różnymi sprzecznościami, które Was ograniczają przed wyjściem do, do przodu, do życia. I w tej karcie, może spójrzmy na nią z osobna, jest dużo jaskółek, <laughs> które są właśnie taką nadzieją, są dobrą wiadomością. Więc myślę, że mm, przyczyna tego ograniczenia jest głównie w Was. Tutaj przyjdą do Was dobre wiadomości, które odgonią te y, czarne chmury, y, które y, odgonią y, to Wasze zblokowanie. Dajcie sobie przede wszystkim właśnie ten luz, odpoczynek. I zauważcie w tym odpoczywaniu właśnie te jaskółki, te dobre rzeczy, które chcą do Was przyjść, w Wasze życie wejść. I teraz jeszcze raz zobaczcie tego wisielca, który stoi, który czeka, który jest spokojny, patrzy w siebie. I ta karta rada, która właśnie pokazuje ten sen, to odpoczywanie, ten relaks, być może wyjazd do sanatorium, być może y, jakieś rzeczywiście y, zwrócenie się do siebie, danie sobie czasu, spokoju, y, żeby móc z taką energią, z takim znowu zapałem do życia wejść w nie, bo pokazuje się tutaj w waszym rozdaniu karta siły. To jest znowu właśnie taki lew. Zobaczcie, powtórzenie z energii moich kart. To jest odwaga. To jest poczucie własnej mocy. Pokazuje się tutaj też energia cesarza, który jest dzielny, który podejmuje temat, podejmuje decyzję, zaczyna coś tworzyć, konstruować samodzielnie, wychodzi z czegoś samodzielnie, bez jakiegoś tam liczenia na pomoc innych. Po prostu to jest wzięcie siebie w garść i wyjście z jakiejś niemocy i konstruowanie świata po swojemu. I jeszcze raz spójrzmy na ten górny rząd. W tych energiach ogólnych to właśnie widać. Po chwili tego przystanięcia, tego uzdrowienia siebie od środka, tego uzdrowienia faktycznego, zaczynacie wychodzić do, do życia z jakąś konstruktywną myślą.
Zaczynacie też spotykać się z innymi, zaczynacie chcieć coś budować, konstruować, być może dom, być może upiększacie swoje miejsce, być może zaczynacie myśleć o tym, żeby to miejsce było pełne miłości, żeby je współtworzyć z kimś, bo jest też karta kochanków. Zobaczcie, jak zmienia się ta energia dzięki waszym postanowieniom, dzięki temu, że to wy podjęliście decyzję o uzdrowieniu siebie. I teraz zobaczmy, jak to przekłada się na relacje. E, tutaj zaczynacie taką piękną energią właśnie tego zdecydowanego cesarza, który e, rozumie, czego chce, który zaczyna wytyczać e, granice, który odnajduje siebie, swoją moc i siłę i coś buduje, coś stwarza, bo czuje, że jest silny, że może i chce. Jest otwarty na różne możliwości. Zaczyna właśnie coś konstruować od samego początku, bo jest tutaj paś dysków, który właśnie chwyta świat w swoje <laughs> ręce. Tutaj jest akurat energia księżyca, ale to jest bardzo kobieca energia, która rozświetla, właśnie zdajemy sobie sprawę ze swoich uczuć, że one są ważne. Budujemy coś na tym. <clears throat> Budujemy, bo następna energia przecudna to jest mag. Mag, który czuje swoją moc, który jest odważny, który komunikuje swoje potrzeby, który stwarza swój świat, który jest aktywny. I w tym momencie, kiedy właśnie my wykazujemy taką aktywność, wychodzimy do świata, zaczynamy coś realizować, widzimy, jak to, co czujemy, jest dla nas ważne, określamy swoje potrzeby, pojawia się w naszym życiu ktoś bardzo silny. My jesteśmy silni, przyciągamy silne energie. Tutaj pojawia się król buław, który jest zauważalny, bo to jest duża charyzma, to jest duża energia, to jest ktoś, kto nas jeszcze bardziej pobudza do, do życia. Pokazuje się w naszym e, kręgu ktoś, kto jest silny, taki silny jak my. Zobaczcie, nasza siła przyciąga innych. Jest takie stare powiedzenie, że bogactwo przyciąga bogactwo, ale tak jest. I może zobaczmy, jak to właśnie przekłada się na materię, bo od razu pokazuje się tutaj pierwsza karta, to jest właśnie ta siła, która została być może zablokowana przez jakąś naszą fizyczną niemoc, może chorowaliśmy, może martwiliśmy się czymś i to oczywiście odebrało nam naszą moc, ale na chwilę, bo za chwilę jest już takie otwarcie na drugiego człowieka, na rozmowę.
na chęć bycia sobą. To jest walka o siebie, to jest podejmowanie decyzji i zauważenie, że wokół siebie mamy też ludzi, którzy chcą nam w czymś dopomóc, że tutaj jest taka przychylność, taka energia, w której można współpracować, można coś wspólnie robić. Myślę, że wychodzimy z jakiejś izolacji, którą po pierwsze, tak jak już mówiłam, może spowodowało otoczenie i warunki i okoliczności, ale w jakiejś mierze byliśmy sprawcami sami tej izolacji, że może nie chcieliśmy się tak w pełni otworzyć, może nie chcieliśmy mm, powiedzieć czegoś, może broniliśmy się przed napisaniem, przed zadzwonieniem, a teraz to zaczyna płynąć. Jest w tym dużo y, waszej odwagi, bo może teraz właśnie zobaczcie te takie odważne karty. Y, Tutaj jest y, ten cesarz, jest mag, jest karta siły i jest też karta siedmiu buław. To jest taka dzielność, to jest walka o siebie, to jest y, mówienie czemuś nie, ale otwieranie się też na, na różne możliwości, mówienie tak życiu. Jest ta karta lwia, ta moja, zobaczcie, ile ona też pokazuje takiej e, werwy, takiej namiętności do życia, takiego kochania życia, takiej od wewnątrz mocy, która jest widoczna również. Może jeszcze raz spójrzmy na ten wybuchający wulkan, na tych kochanków, którzy idą razem. I cztery buławy, które oznaczają takie razem wesołe, spokojne, bezpieczne. Myślę, że tutaj, drogie byki, jak poukładacie siebie od wewnątrz, jak zobaczycie, że to w Was było też dużo blokad, to zacznie się wokół Was też układać ta energia, że właśnie Wy silni przyciągacie silnych ludzi, że Wy zdrowi przyciągacie energię zdrowia, że Wy szczęśliwi przyciągacie energię właśnie radości i szczęścia. I myślę właśnie, że tak będzie. I może jeszcze raz w takim razie spójrzmy na te uczucia. Karty, które mówią, co w Waszych relacjach. Myślę, że Wy poczujecie się silniejsi i też w tych Waszych relacjach, jeżeli jakieś macie, to będziecie tacy mocniejsi, umieli wypowiedzieć swoje potrzeby, Poczujecie się jak taki król buław, który właśnie dużo może, jest sprawczy, działa, działa z pasją. Poczujecie się jak mag, który umie właśnie z niczego tworzyć coś, mając do dyspozycji niewiele, jest w stanie zrobić wszystko. To jest taki trochę MacGyver, który po prostu ufa sobie, wierzy swoim możliwościom. I będziecie otwarci na budowanie czegoś e, od nowa, czegoś stabilnego, bo tutaj pokazuje się nam paź dysków. To jest bardzo taka stabilizująca energia. To jest energia też taka młoda, otwarta na, na życie po prostu. Myślę, że uchwycicie je w swoje ręce, że tutaj w tych relacjach, jeżeli było pusto i cicho, to teraz zacznie się coś dziać przez to, że wy zbudujecie siebie silniejszych, bardziej otwartych i chętnych do życia. A ten paź i ten mag mówią właśnie, że coś się zaczyna, nowy etap, nowa znajomość. Wchodzi do życia ktoś konkretny, ktoś, kto chce coś z wami budować. Bo ci podwójni kochankowie tutaj, może spójrzmy na nich jeszcze raz, i te cztery buławy świadczą o tym, że wy bardzo chcecie być z kimś, że ten czas żałoby, choroby, odizolowania od wszystkich i wszystkiego się kończy, że wy chcecie żyć, że chcecie się radować tym życiem, że nie chcecie być sami. Więc pójdźcie za tym, dajcie sobie na to pozwolenie. I jeszcze raz spójrzmy w tą materię, bo wydaje mi się, że tutaj też poczujecie się silniejsi przez sam fakt, że pokonacie wszystkie swoje ograniczenia i otworzycie się na jakąś współpracę. Być może jest ktoś w waszej pracy, do której powrócicie po właśnie jakimś czasie. I ten ktoś okaże się bardzo przychylny. Może to tam właśnie znajdziecie tą drugą <laughs> połówkę, tego kogoś, z kim będziecie chcieli częściej się spotykać, tworzyć może jakieś partnerstwo, nie tylko biznesowe. Tutaj przed Wami jest też taki czas walki o siebie, powiedzeniu nie czemuś, komuś. Tutaj jest zauważenie siebie, swojej silnej pozycji, swojej siły. Tu jest wypowiadanie też swojego zdania, tu jest podejmowanie też decyzji.
w ważnej sprawie dotyczącej właśnie pracy. Ale myślę, że macie o co walczyć, bo jesteście w ogóle pokazani tutaj w karcie przecież siłę, czyli pozycję macie taką niezachwianą i nie dajcie sobie wmówić, że jesteście gorsi, czy że to, że chorowaliście na przykład, albo że było jakieś przystanięcie w waszym życiu, że to w jakiś sposób was osłabiło, zdyskwalifikowało. Nie. Myślę, że nadal macie bardzo silną pozycję i że tutaj mm, przy wspomaganiu innych, bo też macie bardzo życzliwe osoby wokół siebie w pracy. Tutaj jest Królowa Kielichów, która pokazuje, że mm, może coś Wam ofiarować, coś Wam dać, w czymś dopomóc. Po prostu dajcie sobie pomóc, zauważcie tą wyciągniętą rękę i po prostu budujcie siebie, budujcie swoją pozycję dalej. Nie obawiajcie się niczego. Myślę, że tutaj będzie dobrze, że tutaj możecie przez tą przerwę właśnie przeformatować siebie na tyle, żeby zaufać sobie i okolicznościom i w ogóle wszystkiemu, co się dzieje w waszym życiu, że to jest po coś, że ta chwila słabości była wam potrzebna po to, żeby zobaczyć, jak mocni jesteście. I może właśnie zakończmy to czytanie dwoma kartami, które tutaj bardzo pokazują tą waszą siłę. To jest karta lwa, którą może teraz odwrócę w drugą stronę, żebyście zobaczyli, jak tutaj jest piękne przytulenie tego lwa i tej kobiety, jak oni wzajemnie sobie dają e, mm, takie podparcie. Ten lew ma być e, e, silny, bo ma dla kogo. E, dzięki temu przytuleniu czułemu tej kobiety, on właśnie ma moc, a ona poczucie bezpieczeństwa. I dokładnie to samo widać jest w karcie siły e, z tarota. Zobaczcie, ten e, splot e, tych dwóch zupełnie różnych istot. E, Ono, to przytulenie właśnie daje poczucie siły i mocy. I myślę właśnie, że ty, drogi byku, poczujesz swoją moc przez przezwyciężenie wszelkich słabości, przez pokonywanie od wewnątrz tych słabości, przez pokonywanie własnych ograniczeń. Zobaczysz, jak jesteś silny. I tego Ci bardzo serdecznie życzę. Wam wszystkim, kochani. I jeżeli chcielibyście jakieś bardziej szczegółowe informacje dotyczące tego, co u Was konkretnie, to bardzo proszę, piszcie do mnie na mojego maila. Ja będę odpowiadać takimi czytaniami specjalnie dla Was, prywatnymi, osobistymi, na Wasze relacje, na Waszą materię, na Wasze pytania. Wszystkiego dobrego jeszcze raz i do usłyszenia.